Cześć, dzisiaj dostałem moją kicię, bardzo fajna i bardzo miła. Polizała mnie chyba 4 albo 3 razy. A to co za stopa? Nie wiem. Ktoś mi się włamał do mieszkania.
Tymek, przestań, to ja twój brat.
Nie wiem, kto to powiedział, ale mam jakieś duchy w domu, ale jak coś, to moja nowa kicia.
To ja.
Jakiś duch chce ją pogłaskać i ją głaszcze.
Słodko.
I jest zła, że ktoś ją głaszcze
To nieprawda, jest dobra.
i chciała ona jego ugryźć dupę. Bardzo się cieszę,
Nie ugryzła mnie, tylko Tymka.
bo Olek jest, bo ten włamywacz jest najglupszy. Nie wiem
Jestem twoim bratem.
kto to mówi, że jestem twoim bratem. To chyba jakieś duchy, kurde.
Przestań.
Powiecie mi kto to, napiszcie w komentarzu.
To ja, twój brat, Tymek.
Napiszcie w komentarzu, kto to był.